Jest rok tysiąc dziewięćset jedenasty, a w jednym z najbardziej prestiżowych muzeów na świecie, Luwrze w Paryżu, zniknęło coś, co przez wieki przyciągało wzrok turystów z całego świata. Mona Lisa, arcydzieło Leonarda da Vinci, stało się celem jednej z najbardziej spektakularnych kradzieży w historii sztuki. Obraz, którego uśmiech jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli świata sztuki, nagle zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach. Nikt nie spodziewał się, że dzieło tak cenione i pod ścisłą ochroną zostanie po prostu skradzione. Co takiego wydarzyło się w Luwrze? W nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Muzeum Luwru coś nieoczekiwanego miało miejsce. Vincenzo Peruggia, włoski mężczyzna, który przez kilka lat pracował jako konserwator w Luwrze, postanowił wykonać ruch, który na zawsze zmienił oblicze historii sztuki. Peruggia, wiedząc, jak muzeum funkcjonuje, wykorzystał swoją znajomość budynku. W nocnej ciszy, ubrany w robocze ubranie, wchodzi do muzeum i przemyca Monę Lisę pod płaszczem. Przechodzi przez korytarze pełne dzieł sztuki, ale cel jego misji jest tylko jeden – ukraść najsłynniejszy obraz na świecie. Na. Po dokonaniu kradzieży Peruggia ukrywa obraz przez dwa lata w swoim mieszkaniu w Paryżu. Tylko on wie, gdzie znajduje się największa tajemnica dwudziestego wieku. Ale jak udało mu się wyjść z muzeum z Monalizą bez wzbudzenia podejrzeń? To pytanie pozostawało bez odpowiedzi przez długi czas. Ale co skłoniło Peruggia, człowieka, który przez lata pracował w Luwrze, do tak odważnego kroku? Motywy tej kradzieży sięgają głęboko w jego serce. Peruggia wierzył, że Mona Lisa powinna wrócić do Włoch. Peruggia, urodzony w małej miejscowości we Włoszech, był gorącym patriotą. Przez lata żywił przekonanie, że Mona Lisa, która trafiła do Francji za czasów Napoleona, należy do jego ojczyzny. Włochy, według niego, miały prawo do jej odzyskania. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku Napoleon Bonaparte po podboju Włoch zabrał wiele dzieł sztuki, w tym także Mona Lisę. Peruggia uważał, że obraz nigdy nie wrócił tam, gdzie powinien, mimo że w końcu trafił do Luwru. W jego oczach skradzione dzieło sztuki należało do Włoch i tylko tam powinno zostać. Jego motywacje były proste, ale pełne pasji. Mona Lisa była symbolem narodowej dumy, a jej powrót do Włoch był czymś, co uważał za misję patriotyczną. Peruggia miał nadzieję, że uda mu się przekonać włoskie władze i społeczeństwo, że obraz powinien wrócić do ojczyzny artysty.
Gdy na Mona Lisa zniknęła, świat nie pozostał obojętny. Kradzież arcydzieła stała się międzynarodową sensacją, która przez dwa lata trzymała w napięciu nie tylko Francję, ale cały świat. Pojawiały się setki teorii na temat tego, co mogło się stać z obrazem. Czy to był ktoś z wewnątrz, czy złodziej działał sam, a może obraz zaginął na zawsze. Spekulacje trwały, a pytania nie miały odpowiedzi. Dopiero po dwóch latach, w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, Mona Lisa została odzyskana w Florencji. Peruggia próbował sprzedać obraz włoskim muzeom, ale szybko został schwytany. Cały świat odetchnął z ulgą, a obraz wrócił na swoje miejsce w Luwrze, stając się jeszcze bardziej cenny i pożądany. Zostaw suba, by nie przegapić kolejnych tajemnic. Jakie inne kradzieże sztuki chcielibyście poznać? Napisz w komentarzu.